Cześć, z tej strony Dorota. Właśnie chciałam przypomnieć Ci, że to, że zjadłeś teraz posiłek, było super wyborem. Pamiętaj, że jak najbardziej jest to okej, że na to zasługujesz i co więcej, zrobiłeś właśnie pierwszy krok do tego, aby być bliżej zdrowia. Jeżeli zjadłeś przed chwilą coś, najpewniej oznaczało to, że po prostu tego potrzebowałeś. Co ważne, może nawet czułeś głód. Hmm. <laughs> Pytanie. Może nawet nie czułeś głodu, ale czułeś, że to chyba jest już czas na to, żeby dostarczyć sobie trochę energii. I bardzo dobrze. Te delikatne, subtelne sygnały, które wysyła nasze ciało, powinny być w tym momencie wzmacniane. Czyli jeżeli czujesz, że chyba jesteś głodny, a tego głodu już dawno nie czułeś, no to bardzo, bardzo dobrze, że na to zareagowałeś. Też pierwszy krok do tego, aby niedługo, a może już to czujesz, po tym posiłku poczuć taką bardzo przyjemną sytość, która zakańcza wszelkie myśli na temat jedzenia. To piękne uczucie. Powiem Wam, że ja nigdy nie zapomnę tego uczucia, kiedy ja pierwszy raz po parunastu latach poczułam sytość. Te subtelne sygnały, czyli ten chyba głód, ta chyba sytość, to jest taki moment pośredni. I tym posiłkiem zbliżyłeś się do tego, że niedługo, mam nadzieję, poczujesz i będziesz w tym momencie, gdzie po prostu uwolnisz się z tych nadmiernych myśli na temat jedzenia. Także gratuluję Ci, gratuluję. I nie czuj się źle z tym, że ja Tobie gratuluję, że zjadłeś posiłek, no bo wiesz, gdybym nie była tam, gdzie Ty teraz jesteś, no to nie wiedziałabym, jak dużo energii prawdopodobnie kosztowało Cię to, żeby do niego podejść, prawda? A jednak to zrobiłeś. W tym momencie wzmocniłeś też swoją część, która chce wyjść z zaburzeń odżywiania. To jest cudowne, ponieważ udowodniłeś sobie i swojej głowie, że to ty tutaj rządzisz. To ty decydujesz, co trafia do twojego żołądka. To ty decydujesz, jak później będziesz się z nim czuł. I w tym momencie, tym nagraniem chciałabym skłonić ciebie do tego, abyś czuł dumę. Abyś czuł dumę, ponieważ to nie tylko jedzenie, to nie tylko dieta, ale to troska o siebie.
Tym jedzeniem pozwalasz wzmacniać tą swoją część, która chce być zdrowa. Jednocześnie osłabiasz tę część, która do tej pory trzymała cię w zaburzeniach odżywiania. Tę część, której słuchając zboczyłeś. Zboczyłeś ze ścieżki zdrowia, ze ścieżki troski o siebie. Oddaliłeś się od swojego ciała, oddaliłeś się od swoich potrzeb, no bo je negowałeś, prawda? W tym momencie uszanowałeś te potrzeby, dostarczyłeś jedzenia. Niezależnie jaki to był posiłek, czy to był wytrawny, czy słodki, czy to było super przetworzone, czy to było ekstra fit, zdrowe. Ważne, że był to posiłek, który sprawił, że dostarczyłeś sobie więcej energii. Być może był to posiłek, w którym zmierzyłeś się ze swoimi lękami i tym samym sprawiłeś jeszcze coś piękniejszego, a mianowicie to, że sprzeciwiłeś się tym lękom, które działają jak takie kurcze pasy obezwładniające, tak? E, czyli zdecydowałeś się rozprostować ręce i powiedzieć sobie, kurczę, ale ja mogę zjeść wszystko i zasługuję na to. I to jest coś, co bym bardzo chciała Tobie przypomnieć. Zasługujesz na jedzenie, niezależnie gdzie jesteś, niezależnie co robisz w życiu, niezależnie ile ważysz, niezależnie od tego, co robisz na co dzień, co robisz zawodowo, czy się uczysz, czy się nie uczysz, czy masz wielu przyjaciół, czy nie masz ich wielu. Zasługujesz na to i na ten posiłek, ponieważ żyjesz. Chciałabym, abyś pamiętał o tym, że ten posiłek był absolutnie fantastycznym wyborem. Pochwalam to, jeżeli byłeś w stanie dać sobie więcej niż zwykle, ponieważ czułeś, że po prostu tego potrzebujesz. Jeżeli czujesz niedosyt, może warto jest coś dojeść? Zastanów się nad tym. Może czujesz, że trochę się oszukałeś? Hmm. Jeżeli tak jest, zastanów się, czy nie lepiej będzie po prostu dojeść i pomóc sobie jeszcze bardziej. Zastanów się, jak teraz się czujesz ze swoim ciałem. Mam nadzieję, że dobrze, ponieważ to ciało absolutnie potrzebuje tego jedzenia. To ciało doznało dużej krzywdy prawdopodobnie, jeżeli tego jedzenia przez pewien czas było zbyt mało lub było mocno ograniczane.
I zasługuje ono na to, aby zostać odżywione, nawodnione, aby otrzymać witaminy, składniki mineralne, składniki pokarmowe, węglowodany, białka, tłuszcze. Mam nadzieję, że nie wykluczasz tłuszczy ani węglowodanów. One też są potrzebne, pamiętasz? Zastanów się, co jeszcze dał ci ten posiłek. Zjadłeś, okej. Czujesz się nasycony, mam nadzieję. Czujesz, że powinieneś być nasycony i może chcesz pogonić swoje ciało, że powinieneś być nasycony, przecież zjadłeś posiłek. Nie popędzaj go, okej? Przez długi czas blokowałeś jego potrzeby. Daj mu czas na to, aby się uregulować. I szanuj go, dostarczając jedzenie. Odczytuj delikatne, subtelne sygnały, które teraz ci wysyła, jeżeli czujesz, że chyba dobrze zjadłeś. Chyba zjadłeś więcej, zrobiłeś sobie wyzwanie. I pamiętaj o tym, że to, że teraz zjadłeś, nie oznacza, że później nie możesz już zjeść. Nie spoczywaj na laurach. Kolejny posiłek za kilka godzin prawdopodobnie też będzie ci się należał, ok? Niezależnie co to było. Nawet jeżeli masz ochotę zjeść to samo, a było to wyzwanie, to po prostu to zjedz. Nie przejmuj się. Pozwól sobie iść w stronę normalnej wolności, na którą absolutnie zasługujesz. Dobrego dnia życzę i chciałam powiedzieć smacznego, ale przecież już zjadłeś. <laughs> Miłego dnia, pa! Dziękuję za wysłuchanie kolejnego odcinka podcastu To Tylko Dieta. Mam nadzieję, że znalazłeś w nim coś dla siebie. Jeśli tak, będzie mi miło, jeżeli podzielisz się nim ze znajomymi. Informacje i linki do audycji znajdziesz w opisie odcinka. Jeśli masz pytania, po prostu napisz podcast małpa dieta myślnik sportowca kropka p l. Życzę Ci wspaniałego dnia i do usłyszenia. Pa!